Witam wszystkich znajomych. Dzisiaj mamy strategię handlową opartą na jednym wskaźniku, nazywa się to aligatorem. Jest to dość powszechny wskaźnik i za jego pomocą dzisiaj będziemy zarabiać z Tobą. Od razu wstawimy ten wskaźnik. Nie trzeba tutaj zmieniać żadnych ustawień, wystarczy skorzystać z ustawień standardowych, ponieważ są one już skonfigurowane tak, aby dokładnie wysyłać sygnały. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej, jak to działa i jak możesz zacząć na nim zarabiać, więc usiądź wygodnie. Zacznijmy. Mamy więc trójśrednie kroczące, z tego składa się nasz wskaźnik aligatora. Zasadniczo są to trójoddzielne średnie kroczące, ale współpracują ze sobą. Przyjrzyj się uważnie zielonej linii, gdy zielona linia przetnie czerwoną i niebieską linię, otrzymamy sygnał kupna. Właśnie teraz jest pierwszy sygnał, otwieramy z Wami przez minutę, w tym momencie w górę za sto dolarów. Spójrz na ruch, który teraz zakończymy. Tuż na przecięciu tych trzech średnich kroczących czekamy na wynik. A więc przyjaciele, za pierwszą transakcję z góry dostajemy dziewięćdziesiąt dwa dolary. Doskonały wynik, ustaliliśmy kwotę na sto dziewięćdziesiąt dwa dolarów amerykańskich. Przejdźmy do następnej pary walutowej. Przyjrzymy się również bliżej sytuacji i podpiszemy umowę. Dziś naszym głównym zadaniem jest nauczenie się prawidłowej pracy ze wskaźnikiem aligatora. Przejdźmy dalej. Tak więc, przyjaciele, pracujemy z tą parą walutową. Tutaj otworzymy pozycję kupna. Przyjrzyjcie się uważnie temu, co dzieje się na naszym skrzyżowaniu. Mocnego skrzyżowania nie ma, ale i tutaj mamy do czynienia z cofnięciem się ceny. Zwróć uwagę na cień świec poniżej. Zdecydowanie jest tu presja kupna i otwórzmy sto dziewięćdziesiąt dwa dolary przed krzywą i poczekajmy na wynik na górze. Cóż, dwie nasza transakcja kończy się na dobrym plusie. Spójrz na ten ruch, który nastąpił. Spójrz, gdzie otworzyliśmy transakcję, gdzie ją zamknięto. Bardzo pewny ruch trzysta sześćdziesiąt osiem dolarów na saldzie. Ustal tę kwotę, przejdź do następnej pary walutowej, kontynuuj zrozumienie wskaźnika aligatora i zarabiaj na nim. Tak więc, przyjaciele, pracujemy z tym aktywem. Wyglądamy tutaj bardzo dobrze. Następuje również przecięcie i widzimy cień od dołu. Dobry sygnał do kupna. W tym momencie otwórz za trzysta sześćdziesiąt osiem dolarów amerykańskich i poczekaj na wynik. Zatem na saldzie mamy dokładnie sześćset pięćdziesiąt dwa dolary. Przyjaciele, kolejna transakcja zakończyła się na plusie. Ustalamy kwotę na sześćset pięćdziesiąt dwa i przechodzimy do następnego aktywa. Jak widać, wskaźnik aligatora daje sygnały dość trafnie, więc bądźcie na pewno go wykorzystamy. Idziemy dalej.
Pracujemy więc z tym aktywem, przyjaciele, szczegółowo badamy sytuację, uważnie przyglądamy się ruchowi, który ma miejsce. Ruch przypominający falę. Cena znajduje się pomiędzy poziomem wsparcia a poziomem oporu, ale cena porusza się precyzyjnie z poziomu na poziom, czyli porusza się w górę, cofanie się, patrzymy na przecięcie aligatora. Ruch idzie w górę i teraz następuje wycofanie, też się dzieje. Patrzymy na zawężenie średnich kroczących, więc je otworzyłem. W dół na minutę sześciuset pięćdziesięciu dwóch dolarów za odwrócenie trendu, spójrz na wynik. Tak więc, przyjaciele, spójrzcie na ruch, który z wami zrobiliśmy. W efekcie następuje ostry impuls i nasza transakcja kończy się na plusie netto w wysokości tysiąca dwustu pięćdziesięciu jeden dolarów w bilansie. Następna transakcja, ruszamy dalej. Tak więc, przyjaciele, pracujemy z tą parą walutową. Spójrzcie, nawiasem mówiąc, już pracowaliśmy z tym aktywem. Nasz ruch cenowy od poziomu wsparcia następuje w górę, czyli po ruchu w dół następuje zmiana trendu. Następuje skrzyżowanie, zielony przecina czerwony i od dołu do góry pojawia się sygnał kupna. Plus, teraz dotrze do niebieskiej linii, będzie to sto procent plusa. Otwieramy się tutaj na kontynuację odwrócenia i czekamy na wynik. Zatem kochani, następna transakcja to już netto plus. Ruch był kontynuowany. Transakcja jest na plusie. Jak widać, praca ze wskaźnikiem aligatora jest bardzo prosta i mam nadzieję, że nie będziesz mieć z nim żadnych trudności. Koniecznie przetestuj tę strategię na koncie demo, a następnie przełącz się na prawdziwy i zarabiaj pieniądze z przyjemnością. Zatem czas na ostateczną transakcję, przyjaciele, dwa tysiące sto siedemdziesiąt jeden dolarów w naszym bilansie, mamy do czynienia z taką sytuacją.